Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym etapie realizacji dużego zadania realizowanego w naszej gminie, jakim jest rewitalizacja miasta Włoszczowy. Dzisiaj spotykamy się na podpisaniu umowy na zadanie zagospodarowanie przestrzeni przy basenie Nemo, budowa strefy aktywności w wyniku przeprowadzonego postępowania przetargowego. Firma Atut z prezesem panem Tomaszem Skiba uzyskała aprobatę, wygrała ten przetarg i będzie zadanie realizowane. Jest to, tak jak wspomniałem, kolejny etap budowy, kolejny etap budowy ważnego zadania w ramach rewitalizacji strefy aktywności. Strefa aktywności zlokalizowana będzie przy basenie Nemo na działce blisko półhektarowej. Ta działka dzisiaj pusta, przestrzeń będzie zagospodarowana. Znajdą tam się ciekawe urządzenia służące przede wszystkim do rekreacji, wypoczynku dla różnych grup wiekowych, ale najważniejsze, że nie będą zawierały barier architektonicznych, również dostosowane dla osób niepełnosprawnych. Tak jak wspomniałem, na tym terenie, na tej strefie aktywności znajdzie się miejsce dla osób starszych, dla dzieci młodszych, strefa sportu, strefa wypoczynku, aktywności. Cała wartość tego projektu, szanowni Państwo, to blisko milion siedemset tysięcy złotych, z czego ponad milion dwieście mamy dofinansowania z środków Unii Europejskiej, co stanowi siedemdziesiąt pięć procent. Wkład własny czterysta dwadzieścia dwa tysiące gminy Włoszczowa, czyli jak spojrzymy na wartość tego zadania, ten wkład przy tak dużym zadaniu jest bardzo niewielki, stanowiący tylko dwadzieścia pięć procent i tak naprawdę moglibyśmy wybudować z tego dwa małe place zabaw, a tutaj będziemy mieli strefę z prawdziwego zdarzenia. Ja już wcześniej przeprowadziłem rozmowę tutaj z panem prezesem. Ta strefa, tak jak na takie małe miasto w Włoszczowie, jest wyjątkowa, szczególna, bo rzadko można spotkać w Polsce tego rodzaju, tego rodzaju strefy. Myślę, że będzie cieszyła się powodzeniem, przede wszystkim skupiała różne grupy wiekowe, mające na celu integrację społeczną, ale również i, szanowni Państwo, taką zachęcenie do takiej aktywności naszych mieszkańców i myślę, że będzie długo służyła. Termin wykonania zadania, szanowni Państwo, to siódmy sierpień. Myślę, że tutaj z panem prezesem rozmawialiśmy, że firma zrobi wszystko, żeby jeszcze w tym roku nasi najmłodsi pocieszyli się z tego, z tego terenu. Myślę, że również racjonalnie wakacje będą go wykorzystywać, w co głęboko wierzymy. Szanowni Państwo, dalej realizujemy rewitalizację. Niebawem rozstrzygnięcie będzie przetargu na budowę Na zagospodarowanie, rozbudowę, unowocześnienie naszego Placu Wolności, potocznego zwanego parkiem, ale jak również zagospodarowanie terenów zielonych na osiedlu Brożka, o czym będziemy stosownie informować.
Ja tylko dodam jeszcze dwa zdania, może w uzupełnieniu to, co już wcześniej burmistrz powiedział. Jeśli chodzi o ten montaż finansowo-ekonomiczny, to właśnie rewitalizacja jest jednym z większych projektów, które realizuje gmina Włoszczowa i jednym z takich lepszych, korzystniejszych pod kątem finansowym, jeśli chodzi o poziom dofinansowania, bo jest to siedemdziesiąt pięć procent do kosztów kwalifikowanych, także wkład własny gminy jest dużo, dużo mniejszy niż w innych projektach, które realizowaliśmy. I myślę, że tutaj jeszcze przetargi następne pokażą, że pewne oszczędności pozwolą na zmieszczenie się w tej puli budżetowej, która była zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty rok. Dziękuję bardzo.
A z naszej strony chciałbym powiedzieć, że cieszy nas fakt, że będziemy mogli tutaj współpracować i realizować bardzo ciekawy projekt całego terenu zagospodarowania, gdzie zarówno jest plac zabaw, jak i strefa street workout, siłownie dla osób starszych. Ogólnie cały projekt prezentuje się ciekawie i będzie na pewno to atrakcyjny teren dla mieszkańców Włoszczowy.